Cześć, witajcie w kolejnym... Nie, nie kolejnym.
Posterunek wroga opanowany.
Coś w rodzaju jakby takiego... Nie wiem, jak to nazwać. <coughs> Małego teściku, coś w tym stylu. Tak sobie jestem na jakimś serwerze. Tylko na noże w Battlefield Bad Company 2. Chcę po prostu zobaczyć tą jakość, jak mnie będzie słychać. Już się gościu zalagował. A to już mnie nie ma.
Kurwa mać! Mamy rannego!
Dobra, może jednak noża to nie jest najlepszy pomysł. Więc szybko ciachniemy z tego serwera. Wczytywanie, aktualizacja statystyk. Dobra, już mamy 11 poziom. Może to tak, wszystkie tryby gry, podbój ma być. Mogą być wszystkie mapy. Dobra, jakiś szwabski serwer może być. Tak, aby był. Zostało jeszcze około 15 minut, zanim muszę iść po brata, odebrać go ze świetlicy. No niestety. Jednak brat to brat. No i zapewne zauważyliście, nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, że mnie w końcu słychać. Chyba mnie słychać. Jak mnie nie słychać, to tego nie będzie na YouTubie, więc jak mnie słychać, to będzie na YouTubie prawdopodobnie. I mam nowy program, to jest po pierwsze. Po drugie odkryłem, co było tą przyczyną. No i ładowanie serwera.
Dobra robota, przejęliśmy punkt. Wilk 2 tu sztylet, Amerykanie się wycofują, dobra robota.
Nieźle. Nieźle, żem się nagrał na tym serwerze. Przez początek normalnie trafiłem na samą... Nie, no błagam. LOL! Odznaczenia? Jakie do cholery odznaczenia? Nic nie zrobiłem. 0 punktów. Nieważne. Też powinienem to mieć trochę ciszej jeszcze. Jak mi się wydaje. No raju, ile jeszcze? No wgrywaj się szybciej. W końcu. Dobra, nie wiem, jakie odznaczenia. Szturmowcem. Nie, to ja chcę moją M4. Jeszcze nie. Coś tutaj trzeba to skombinować w pojeździe. Robić to. Jestem Ruskiem? Nie. Dobra, nie ma lagów. Nawet.
Tam jest lekki czołg. Kurwa! Kurwa! Zbliża się lekki czołg wroga.
Lol, tu granatów, to ekstra. Nie wiem, gdzie kto jest, no dobry, niezły gościu, 46 poziom. No nieźle, nieźle. Właśnie miałem trochę ściszyć.
Detektor ruchu rzucony.
Nie to.
Rzucam detektor ruchu.
Dźwięk jest. Jeszcze przełączymy na słuchawki. No jest okej. Jestem na maksymalnych detalach, powiem wam. Powiem wam, że to są full detale i jakoś mi się nie tnie. Pamiętam, że kiedyś tam kogoś oglądałem. Do widzenia. Już nie, jeszcze nie umarł. Szlak! Nie! Znowu dedłem. Tylko nie to. Jeszcze nie wiem, jak to zatytułuję.
Załatwiłem go!
Ktoś do mnie strzela. Żebym ja tylko wiedział, kto, skąd i gdzie. O, coś tam leci. Duży samolot. Ale to sobie znalazł.
Wróg podłożył ładunek.
Chcesz ammo? Masz ammo. Też pewnie ma już. O, jej, 10 punktów, jak miło. Noś to! O rany. Inwalid, to chyba inwalidzi. Tak mi się wydaje. O nie no, chamstwo. Dobrze, rozbrajaj to gnoju.
Wróg podłożył ładunek.
Chyba.
Ładunek rozbrojony. Brawo długo już nie utrzyma. Ładunek rozbrojony! Wróg podłożył ładunek, ruszać się, ruszać się!
Spokój! Nie, miało być coś innego. Dobra, chyba się zmienił ten tryb gry. Dobra. Niech będzie plac budowy. Jeszcze nikogo nie zabiłem.
Punkt kontrolny Bravo zbiera niezłe baty, musimy go bronić. Muszę przeładować!
Aha, a program, którym nagrywam, nie wiem czemu mówiłem, nazywa się MSI Afterburner.
Punkt kontrolny Alfa został ostrzelany. Kontrolny Alfa.
Coś w tym stylu. W każdym bądź razie.
Punkt kontrolny Bravo znalazł kontrolny Bravo.
No. Pamiętam kiedyś tak, byłem snajperem, jeszcze to wiecie, pierwsza snajperka, teraz drugą. Tak sobie, dobra, nudzi mi się, kampię, kampię i nic. Bum, strzeliłem tak na ślepo. Zabicie wroga 50. <laughs> To jest trafienie w głowę 25 chyba bodajże, nie pamiętam ile jest za headshota. Po prostu tak na ślepo strzeliłem, wolałem headshota gościowi, nie? No. Śmiałem się z tego trochę, w szoku byłem. Albo jeszcze gościu mnie nie widzi, stoję ten, bo gościu jest w budynku, patrzy przez okno. Jakiś Rusek. I ten. W grze oczywiście, Rusek. Do Rusków nic nie mam.
Nie żeby coś i ten. Po prostu sobie siedzi w tym oknie, kampi coś na tym, na medyku. Ja patrzę, przycelowuję. Headshot. Raz, to był najpiękniejszy headshot mojego życia. Gość mnie nie widział, normalnie ja stoję przed nim prawie, że. Albo odszedł od gry, albo coś. Ktoś mnie widzi.
Mamy jednostki wroga w rejonie.
Ale kogoś nie. Bum.
Mam tu lekką piechotę z bronią małokalibrową, odbiór.
Tutaj wszystko jest, tak jak powinno być. Więc chyba pójdę gdzieś indziej. O, tam są jakieś... No, padać. No kurde, odsłoń mi! Co za debil, ja nie mogę, kretyn kompletny. Z kim ja jestem w drużynie? Jakie debile. Ja nie mogę. Prawie, żem gościa zabił, to mi się debil wchrzanił na linię. Aj, bo zaraz umrę. Nie ma tu medyka. Hello, słyszy mnie ktoś? Wątpię.
Pojazdy latające wroga.
Ha! Ha! To nie ja go zabiłem! Ja nie mogę. O! Dobra, to są moi, to są moi. Zero granatów. Tego też gówna. Tu gościu leży. Trochę się boję. Wow, ruski, ruski, jej, już były. Czy ruski są? Mnie nie ma. Ciekaw jestem, jak to się nagrywa. To jest, wiecie, tego tak na próbę, jak coś, to nie wrzucę tego. Wow, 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 wow. O nie, tam czołg był. Nie, się tak nie bawię, gościu już mnie zabił. Raju. Nie da się żyć, da się żyć. Dzisiaj taki do dupy miałem dzień. Tam jest ciągle gościu z czołgiem. A, zniszczę cię, albo nie. Ja nic nie mówiłem. Wyszły ruski z czołgu, no to teraz bez po was. Zjem was, zjem cię, zjem cię, zjem. Jest, w końcu kogoś zabiłem. No już myślałem, o! No to headshota gościu. Nie no, nieźle, no to było piękne. Chcesz ammo? Masz, jest.
Neutralizowaliśmy ładunek.
Dobra, to jest mój gościu.
Dostałem, cholera jasna!
Aha, jeśli ten filmik ujrzy światło dzienne, to pod tym filmem będzie link do takiego filmiku, który ja montowałem tam. Chyba mówiłem w symulatorze farmy, nie wiem, nie jestem pewny. Ale tam ma ten mój wujek swojego syna. Zmontowałem mu ten film, wrzuciłem na YouTube'a i dam do niego linka, bo w tamtym symulatorze farmy chyba miałem go dać, ale zapomniałem dać. W każdym bądź razie, ja to chyba miałem podłożyć. Dobra, nieważne! Ja stąd uciekam. Ja jestem obrońcą, nie, to ja nie mam podkładać, ja mam rozbrajać.
Strzelajcie do nich, rozwalcie skurwieli! Dowalcie tym skurwielom!
Gdzie jestem? Rozbrajaj!
Ładunek rozbrojony, dobra robota!
Jest. Wow, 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 wow. Mnie zaraz zabiją, zabiją mnie, normalnie mnie zabiją. Jakiegoś mnie normalnie. No. Tak, mówiłem, no przewiduję przyszłość.
Wróg podłożył ładunek!
Uwaga, przewiduję przyszłość, zaraz się odrodzę. Widzicie, zaraz się odrodzę. Widzicie, jestem po prostu przewidywaczem przyszłości.
Zajmijcie się tym!
Ten MSI Afterburner naprawdę nie ma takich lagów jak przy Frapsie. Teraz wiecie, dużo wszystkiego, dużo od cholery odłamków, dodatkowo się nagrywa. Trochę zżera. O, to jest fajne, to lubię.
Brawo!
Dziura w ścianie.
Straciliśmy oba punkty kontrolne.
Co?
Wycofać się do
Robienie dziurów w ścianie. To nie. Tam jest czołg, to nie chcę.
Teraz już wiesz, jak to działa, co?
To jest dach. Tam jest czołg, który mnie zaraz zje. Więc ja stąd uciekamy. To nie jest Assassin's Creed. Szkoda.
Pojazdy latające wroga.
Gin Rusku! Ha! Zdech. Już zabiłem chyba dwie osoby.
Widzę piechotę, odbiór.
A jeszcze żyje? To Rusek.
Uwaga, granat!
Bum. Wow! Czołg! Czołg. To chyba jest mało miejsca na dysku C.
Przyjaciela! Potrzebujemy broni przeciwpancernej.
A rozwaliłem? Nie rozwaliłem. Dobra, myślę, że już powoli skończymy ostatnie nasze życie i kończę ten filmik. Jeszcze muszę nagrać wprowadzenie do Ski Regiona, jeśli będziecie chcieli oczywiście. Warunek będzie taki, że pod tamtym filmem ze Ski Regiona oczywiście będzie musiało być 25 łapek w górę, żeby seria powstała, bo jeśli nie będzie tych 25 łapek w górę, rozumiem 24, to może jeszcze, to nie wiem, 15, 10, to już nie, niestety. Piszą coś po niemiecku. Dobra.
Tam niemiecki łatwy jest, lubię niemiecki. Według mnie o wiele lepszy łatwiejszy, lepszy od angielskiego. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale ja wolę niemiecki niż angielski. No, nalajcie mnie w pierwszej klasie gimnazjum czwórkę. Bez nauki, bez niczego. Kacapy, dedaj, dedaj gnoju! Już po tobie! Nie umarłeś?
Mam tu amunicję.
Świnia jedna. Nie zdech. Pamiętam kiedyś to byłem normalnie, pobawiłem się w Rambo. Wyjechałem całym M4, cały magazynek w M4. Biorę mała broń. Trzech zabiłem tą M4. Plus jeszcze dwóch walnęłem.
Mamy jednostki wroga w rejonie operacji.
Jeszcze dwóch walnęłem. Dobra, koniec. Przy tym, z tej małej broni, normalnie Rambo. <laughs> Się śmieję. Rambo, bawiłem się w Rambo. Dobra, to już by byłby koniec chyba. Jakiś gościu tu kampi. A się z wami żegnam i zobaczę, jak to się nagrało. No, ta, ta, ta.